Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj w filmie pokażę, jak B M W serii trzy radzi sobie tutaj ze spalaniem na setkę. Przypomnę, że to auto z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, wersja w M-pakiecie xDrive, dwulitrowy dieselek, sto dziewięćdziesiąt koni. Tutaj zrobię kilka testów i jak to będzie wyglądało. Także zapraszam do filmu, do oglądania. Tutaj mam jazdę w trybie sport. Tutaj od tankowania, tak się przedstawia, pięćset czterdzieści kilometrów, sześć i jeden. Trasa yy, robiona, no większość po trasie. Jeżdżony tam w mieście to tak można powiedzieć dziesięć do dwudziestu procent, a tak to trasa i z prędkościami max do y, stu trzydziestu. Teraz kolejny z testów. Tak się przedstawia spalanko. Teraz tutaj wejdę w ustawienia. Y, jazda, jazda na ekspresówkach przepisowo sto trzydzieści max, y, osiemdziesiąt procent tej trasy, y, osiemdziesiąt procent przejechanych kilometrów to trasa, dwadzieścia procent to miasto. Tak się przedstawia. Bez szaleństwa, bez żadnych jakichś przekraczania prędkości. Jeszcze tutaj sprawdzimy od tankowania. Od tankowania mam pięćset, to pięć i dwa. To jest następny test. Tutaj jeżdżone po trasie z prędkościami tak do stu czterdziestu na godzinę. Od tankowania się tak przedstawia pięćset trzydzieści pięć kilometrów. Wybrany moment, pewnie to samo, tak, kasowałem w ten sam dzień, co tankowane, także jest podobnie. Także tak się przedstawia spalanie. No a tutaj tak trochę agresywnie, no bo wiadomo, na szybkiego ruchu się nie jeździ sto na godzinę. Teraz pokażę, co mi tutaj wyskoczyło przy takim teście długodystansowym i, i krótkodystansowym. Od tankowania do, do jazdy na długim dystansie. Także tutaj mam po trasie z dozwoloną prędkością cztery cztery przeganiane, tak jak widać. I tutaj wybrany no, moment cztery tysiące czterysta pięć i dwa. Jazda siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent trasa, dwadzieścia procent yy, miasto. Także dzięki za oglądanko. Pozdrawiam wszystkich. Zapraszam do kolejnych moich filmów, do lajkowania, do subskrypcji. Pozdro, na razie, cześć Wam.